Hej, cześć, siemano, siemaneczko, jestem Paweł Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Uncharted Fortuna Drake'a. Moi drodzy, dzisiaj lecimy dalej z grą. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. A ja nie przedłużam i zobaczmy, co my dzisiaj mamy tutaj do zrobienia, moi drodzy. Co to kurwa za dźwięki już dziwne się tutaj dzieją. E, w poprzednim odcinku były mocne kłopoty, to mogliście zobaczyć. Ale my w dzisiejszym odcinku lecimy dalej. My nie, nie, nie zatrzymujemy się tu ani nic. Jak ja mam tu kurwa przejść niby, co? Tam pójść nie pójdę, wątpię raczej. Skąd oni w ogóle kurwa wyszli? To jest moje pytanie zasadnicze. Może tu mam się wspiąć. To by było pomysłowe. I to jest pomysłowe, Paweł. To jest bardzo pomysłowe. Miejmy nadzieję, że ich tu więcej nie będzie. Oby, oby. Co, mam tam kurwa przeskoczyć? A. Okej. Da się, da się.
Może się przydać.
<gasps> Granat! Jak się nim rzuca niby? Kolejny granat. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Tu najprawdopodobniej... O kurwa no! No fajnie, fajnie w chuj. Nie no, zdążył rzucić. Zdążył rzucić tego granata, a myślałem, że on się jakoś tak ciulowo odbije. Gdzie ten... A to on tutaj był, dobra. Więcej was nie ma? Oczywiście, że jest was więcej. Skąd? Jezu. Ciężko, ciężko. Amunicję mi dawać. Szybko.
Dobrze.
Gdzie, pajacu? Kurde!
O, tam jest! Tam jest!
Ogień! Dobra. Chyba to już wszyscy. Czy nie? Miejmy nadzieję, że to już wszyscy. W sumie ja sobie wezmę strzelbę, czemu by nie. Dobra, gdzie ja mam dalej iść? Jezu Chryste, jaka tutaj jest nieogarna. Nie ogarnia. Się wysłowić nie potrafię. Super. Tu se chycamy, jak rozumiem. I idziemy dalej. No dobra, mamy dzisiaj się dostać do samolotu, po, w którym w poprzednim odcinku się rozbiliśmy. Zobaczymy, czy nam się uda. Co prawda będzie to ciężka przeprawa, mam wrażenie. Ale miejmy nadzieję, że się uda. Tutaj w ogóle jakaś kurwa. Tak jakby do schowania się coś. O kurwa, no wiedziałem! Leży. Giń! Jezu. Co nie żyje? Co ty, chłopie, do mnie krzyczysz tu? Że nie żyje. Jezu, wydzwaniają do mnie teraz, to naprawdę? Nie mam czasu.
Wesołe.
No, wesołe. Wesołe w chuj. A... Co mam tu? A, tu. Okej. Okej. Spoko, spoko. Teraz se przechadzamy tu. Mogę tu się wspiąć? Nie mogę. A szkoda. No why? Jezu, poczekajcie chwilę, zaraz wracam. Dobra, moi drodzy, jestem z powrotem. Muszą mi zawsze przerywać wtedy, kiedy nagrywam.
Z góry w ogóle do mnie nawalają, no nieźle, ładnie, ładnie. Chycaj tu. O kurde, prawie się to zawaliło. Ale żebym bym odwalił taką kakarakę już. Dobra. Posrało was. Co ja odjebał? Co ja odjebał? Co ja odjebał? Co ja odjebał? No kurwa, Nate! Będę tu z... umierał z dwieście razy, coś czuję. Dobra. O nie, super. O, po prostu świetnie. Co jest? Co się odjebało? What the fuck? Przechodź, przechodź. Ja pierdolę, no. Coś czuję, że w tej serii naprawdę będę umierał z dwieście razy. No ale... No way, bro! Dajcie mi już spokój. Mam granaty. Co to było? Ktoś kurwa wybił szybę, czy o chuj chodzi? Nie wiem. O, była amunicja. Oczywiście, że nie do kałacha, ale była amunicja. Hop! O kurwa. O kurczę.
Dobra. Cyk. I idziemy dalej. Jest! Dotarliśmy do samolotu. Rozbitego, co prawda, ale dotarliśmy. <laughs> I wrogowie, no oczywiście, że tak. Szkoda, że nie wziąłem w sumie tej strzelby tam. Mogłem wziąć. Dobra, jebać. O kurwa, dobra. Nie siadł ten granat, o Jezu! Ogłuszenie dostałem na łeb. Stamtąd jeszcze do mnie frajer strzela. Co, jest ich więcej? O fuck. Ale wślizg zrobił. Nie no, szczerze mordo, szacunek za wślizg.
Czarno to widzę.
Czarny tu widzę. Dobra, wskakuj, Nate. Wchodzimy. Zobaczymy, co tam mamy. A, bo my szukamy tej mapy. W sensie zostawiliśmy mapę w tym samolocie.
Spokojnie. Super. O nie. Elena.
Kurwa, ona jest w jakiejś dżungli pewnie. W sensie w zamku jakimś. Co jest? No!
Jak tam bolało?
Jeszcze ich więcej tu będzie. No, zaskakują. Traf coś, Nate. Dziękuję. O nie. Dobra. Już wszyscy chyba raczej. Ale w ogóle dużo amunicji pozbierałem już. Chociaż do pistoletu jest strasznie mało tej amunicji, mam wrażenie. O, super! Zdychaj. No umieraj! O fuck. Co on kurwa granatnik ma? O fuck. Ja pierdolę, wszyscy myślałem, że on granatnik jakiś ma. Kurwa, zmieniam tę broń jak taki czysty pojeb!
Muszę patrzeć pod nogi.
Serio, pułapki.
Wytrzymaj, Elena.
Dobra, moi drodzy, ale ja myślę, że dojdziemy już sobie tam dalej, moi drodzy, w następnym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, a ja lecę. Na razie.